Tak wyglądał mój skład na początku gry w MyTeam, a tak wygląda obecnie. Dzień dobry Państwu, ja się nazywam Jancio i dzisiaj pięć rzeczy w MyTeamie, o których być może nie wiedzieliście, a pozwolą Wam bardzo szybko rozwinąć swój zespół. Cześć, nazywam się Jancio. Czy wiesz, że możesz mnie subskrybować? Konstytucja mówi, że możesz. I tak samo mówię ja. Subskrybuj mnie już teraz. Tip, który może się wydawać banalny, ale sporo osób może to przegapiać. Jeżeli chcecie szybko rozwijać swój zespół, to nie musicie tego robić zarabiając tylko pieniądze na rynku transferowym, czy gdzieś tam grając jakieś tryby, ale przede wszystkim wchodzicie sobie w zakładkę Challenges i patrzycie na Season one Challenge, a teraz jest Season one akurat, i szukacie takich, gdzie można wygrać fajne rzeczy. I one często są proste. Zobaczcie. Mamy na przykład takie Celebrating Derrick Rose, gdzie możemy zgarnąć zawodnika dziewięćdziesiąt dwa plus Hidden Gems. Zawodnicy Hidden Gems i Gems of the Game są mega mocni, mają zboostowane statystyki jak na swój overall, więc to jest mega paczka. I tutaj zobaczcie, co trzeba zrobić. Trzeba na przykład Rose'em, znaczy rzucić pięćdziesiąt punktów jakimś zawodnikiem dowolnym, nieważne w jakim trybie, więc możemy sobie z botem na najłatwiejszym poziomie to odpalić. Do tego trzynaście asyst w grze Derrickiem Rose'em, to Rose'em, którego dostajemy za ten pierwszy tutaj challenge. Do tego mamy dwadzieścia pięć punktów, pięć razy point guardem zdobyć w meczu, jeszcze sto pięćdziesiąt wsadów w sumie we wszystkich spotkaniach, jakie gramy, i chyba sto pięćdziesiąt trójek, jak dobrze pamiętam. I dostajemy taką paczkę. Więc zobaczcie, zawodnik dziewięćdziesiąt dwa plus, normalnie za takiego byśmy na rynku dali jeszcze z Hidden Gems, to myślę spokojnie ze sto pięćdziesiąt tysięcy, a my go tutaj dostajemy w paczce. Kolejne jakieś takie rzeczy, tutaj możemy Gems of the Game zgarniać paczki, ale na przykład zobaczcie sobie to, co ja ostatnio zrobiłem. W międzyczasie jak będę sobie gadał, to zobaczycie ten opening. Zrobiłem sobie paczkę, która się nazywa siedemdziesiąt, czyli lata siedemdziesiąte Greatest Era. I co tutaj trzeba było zrobić? Trzeba było sobie na przykład zebrać czterdzieści po prostu zbiórek w ciągu meczu, więc to proste. I większość tych rzeczy była prosta. Najtrudniejsze to było zdobyć sześćdziesiąt osiem punktów zawodnikiem w jednym meczu, gdzie ja po prostu sobie odpaliłem tryb rookie i napinkalałem trójki jednym zawodnikiem. I do tego jeszcze były jakieś takie rzeczy jak chyba trzy, trzy razy zdobyć double-double. Więc z tych dwóch rzeczy chociażby, które wam teraz pokazałem, a tam jest jeszcze pełno innych challenge'y, dostałem takiego rozgrywajka, którym jest Dennis Johnson. Nie jest to najmocniejszy rozgrywajek w grze, ale dostaję już gościa, który ostatnio wam pokazywałem, ma Perimeter Defense dziewięćdziesiąt pięć, Speed osiemdziesiąt osiem, ma sześć przecinek cztery wzrostu, jak na P G K to jest całkiem dobrze. Do tego właśnie taki defense i do tego ma jeszcze badge pod tytułem On-Ball Menace. To jest masakra, ten gość jak kogoś złapie, jest nie do przejścia. A oprócz tego trafiłem tego właśnie Wicksa, który podobnie może rzucać jakoś super nie umie za trzy, ale zobaczcie na jego defense, prawie wszędzie statystyki po dziewięćdziesiąt, jeszcze do tego badge post lockdown, pogo stick, rebound chaser. No to jest naprawdę, można fajnych zawodników tutaj powygarniać. Oni nie będą najlepsi na świecie, ale będą bardzo dobrzy. No i w tym jednym punkcie zawrę jeszcze to, że mamy oczywiście sezon, który warto sobie zrobić i on się sam gdzieś tam robi. Ja nawet nie, nie robiłem specjalnych rzeczy po to, żeby dostawać tutaj X P.
I na przykład takiego Tracy'ego McGrady'ego dostałem, który jest mega mocny, więc warto to zrobić. Często też tutaj na środku będziecie na mieli napisane, że jest challenge w parku. Teraz go nie ma, ale ostatnio był, trzeba było, to już jest trudniejsze, ale trzeba było wygrać dziesięć na przykład gier pod rząd, żeby dostać znowu boksa z dziesięcioma paczkami, z którego wypadł mi, jak widzicie teraz, Steve Nash i wypadł mi jeszcze jakiś tam y, ametystowy chyba grajek, z tego co pamiętam. I oprócz w ogóle z tych paczek, oprócz tego trafiłem takiego ametystowego mm, Mosesa Malone'a, który jest rewelacyjny. Więc zobaczcie, że z tych wszystkich zawodników to tak naprawdę ja tylko kupiłem Wigginsa, jeszcze mi zostało sześćdziesiąt tysięcy. Ja średnio sobie siadam dwa razy w ciągu, nie wiem, tygodnia na trzy godziny, cztery i byłem w stanie to zrobić, więc wy też będziecie. Drugi tip, o którym pewnie część z was nie wie, to jest to, że możecie swoich zawodników ulepszać. Co to znaczy ulepszać? Wchodzicie w zakładkę Manage tutaj w Edit Player i tutaj macie coś takiego jak Shoes i Badges. Badges oznacza, że mo-, na przykład na przykładzie takiego właśnie Tracy'ego McGrady'ego, ja mogę mu tu któryś z tych badge'y ulepszyć i zastanawiam się, który może być najlepszy. Niech będzie, że ja, tu mamy, że y, bardziej ryzykowne podania czy alley-oopy, takie rzeczy będą, e, będą lepiej wykonywane przez niego. Ja takiego badge'a sobie chcę ulepszyć, daję upgrade badge, mam takiego badge'a, żeby to zrobić i przytrzymuję i to jest zrobione. I zobaczcie, że ja mogę jeszcze jednego badge'a dodać. To, że mogę ulepszyć, to jest jedno, ale można też kilka badge'y zawsze dodać. Macie tutaj napisane w takim ma-, malutkiej ramce, ile tych badge'y możecie dodać. Więc ja sobie dam na przykład Box Out Beast. On jest wysoki, to się może czasami przydać, żeby on jakieś zbiórki tam też dawał. I ulepszam sobie tak takiego zawodnika, daję Change Player i teraz wchodzę sobie na Wigginsa, mogę robić to samo. Ja wam polecam ulepszać przede wszystkim zawodników, którzy są niewymienni i wiecie, wiecie, że nimi będziecie grać. U mnie niewymienny jest McGrady, niewymienny jest taki Johnson, Moses Malone. Ja wiem, że nimi jeszcze przez jakiś czas pogram, dopóki sobie nie kupię kogoś lepszego, więc ich ulepszam. Nie ulepszam Wigginsa, bo ja pogram Wigginsa na przykład przez tydzień i będę chciał sobie zamiast niego kupić Pink Diamonda i on wyleci. I po co mam w, w niego wrzucać badge, z których nie będę później miał jak korzystać, bo go sprzedam. Oprócz tego mamy buty. Powiedzmy, że znowu sobie wezmę McGrady'ego, on już ma buty, zobaczcie. Te buty dają mu plus siedem do dunku, plus siedem do szybkości z piłką i ogólnie do szybkości. Z tym, że pamiętajcie, że w tym roku to jest tak zrobione. Dajmy sobie jakiegoś innego zawodnika, na przykład, nie wiem, Steve'a Nasha, bo on nie ma żadnych butów. Że przede wszystkim patrzcie na to, jakie on może mieć buty na sobie i my, na przykład niech to będą te Nike. To mogą być jakieś tam LeBrony. Nie wiem, czy w tym roku też jest tak, że to muszą być konkretne buty, ale kiedyś tak było, że niektórzy zawodnicy nie mogli z innych firm mieć jakichś tam butów. Nie wiem, tak to zrobili. No i teraz wchodzimy sobie tu w tą zakładkę, gdzie edytujemy te buty. Wybieramy sobie tutaj Nike, to był ten LeBron. No i patrzę, co ja tutaj do tych boku, butów mogę dać. Na przykład niech to będzie, że on będzie miał lepsze perimeter defense plus piętnaście. Nasz nie ma super perimeter defense. Niech będzie, że dam mu coś takiego. I Teraz, skoro te buty zrobiłem, to od razu mogę dać, że chcę komuś je wrzucić. No i wybieram sobie tutaj na przykład Steve'a Nasha, proszę bardzo, dodaję mu te buty. I te buty działają w ten sposób, zobaczcie, jest napisane select a shoe card to customize it by adding a takeover card. Czyli to jest to, w jaki sposób zawodnik będzie dostawał boosta podczas takeovera. To nie są buty, które mu dają boosta normalnie, przynajmniej ja to tak rozumiem. Jakbym się tutaj pomylił, możecie napisać, ale wydaje mi się, że zmienili, bo w zeszłych latach było tak, że oni dostawali boosta z automatu, jak nosili te buty, a teraz jest takie coś, że oni ten boost dostają podczas takeovera, przynajmniej tak jest napisane na początku. A tutaj jak czytamy, to jest napisane, że staty normalnie mu się zwiększają, jak mają te buty, więc nie wiem, szczerze mówiąc, to jest rzecz, której do końca tutaj nie rozumiem, możecie mnie poprawić w komentarzach, a i, ale nie zmienia to faktu, że warto to zrobić. Trzeci tip to najbardziej opłacalne tryby do zdobywania nagród. Tryby online dla mnie, poza parkiem, jeżeli jest tam jakiś event, to jest to showdown, w którym gracie sobie w jakiejś tam lidze. Ja jestem teraz w trzeciej lidze i podejrzewam, że sobie awans jeszcze spokojnie o jedną albo dwie ligi zrobię do góry, bo teraz mam zdecydowanie lepszy skład i do tej trzeciej ligi to wszedłem po prostu z marszu, te cztery winy pod rząd wygrałem. Możecie tu zdobywać fajne nagrody. Zobaczcie, tu są takie rzeczy, jak up-, zupgrade'uję sobie te nagrody, to będę mógł odebrać albo dwadzieścia tysięcy M T, albo tam jakiś zestaw paczek, to się zawsze przydaje. Oprócz tego wtedy dostajemy przepustkę do King of the Court, jak wygramy chyba tam cztery mecze. I w tym King of the Court wcale nie trzeba nie wiadomo ile wygrywać. Tam poziom jest bardzo różny i żeby dostać taką paczkę z pięćdziesiąt procent top pięćdziesiąt, to myślę, że wystarczy, że wygracie tak w zasadzie jeden mecz i na przykład pozostałe trzy przegracie, ale je rozegracie, bo wtedy też dostajecie punkty, nie wychodźcie z tych meczów. To myślę, że już do top pięćdziesiąt jesteście się w stanie załapać. Być może się mylę, ale to nie jest jakiś wysoki próg. Jak na cztery mecze trzeba jeden wygrać albo dwa. Ja ostatnio udało mi się w końcu zrobić to top dziesięć, dostałem ametysta i z tego ametysta wypadł mi niestety gość bardzo słaby, bo on kosztuje chyba z jakieś trzydzieści pięć tysięcy, co jest śmieszną ceną, jeden z tańszych ametystów Gems of the Game. I czasami tak bywa, ale też z tego co pamiętam trafiłem na przykład Poseya, który jest jednym z lepszych Ruby z kolei zawodników, więc to zależy, po prostu jak dropnie dobrze, to będziecie mieli fajne uzupełnienie w składzie, a jak nie, no to, no to trudno. Czwarty mały tip, co wam pokazywałem już na sesji live, to jest Exhibitions. To jest tak prosta rzecz, a zawsze możecie dostać jakiś tam hajsik za nic. Zobaczcie, wchodzicie sobie w coś takiego i macie tutaj, o akurat tutaj nie mam zawodników, weźmy coś innego. Macie jakichś tam zawodników, którzy tutaj oni wymagają. Dobra, ja ich biorę, o tutaj też nie mam, wspaniale. No niestety nie jestem w stanie wam tego teraz pokazać, bo nie mam akurat zawodników, których to wymagają. Ale jest duża szansa, że w waszym klubie akurat tacy będą. Wysyłacie ich tam na te cztery godziny.
Cho-, obojętne co, co, po co i dlaczego. Oni znikają z waszego klubu na cztery godziny, więc wysyłajcie takich zawodników, którymi nie gracie po prostu, albo jak wysyłacie ich i wyłączacie konsolę, nie ma was, wracacie następnego dnia i później dostajecie informację, że o, zawodnicy już wrócili, macie tutaj czterysta M T. No i ktoś powie, a tam czterysta M T kogo to obchodzi? Jak macie tych zawodników, to trwa piętnaście sekund. piętnaście sekund, żeby sobie garmo-, darmowy hajs zgarnąć. Jak wszystkie te rubryki tu zro-, zrobicie, to macie tysiąc, tysiąc pięćset M T praktycznie za nic. Ostatnia taka już insiderska rzecz bardzo, którą chciałem wam pokazać, ale która mnie masakrycznie denerwuje. I z jednej strony nie zachęcam do tego, a z drugiej strony w sumie czemu nie, bo to jest utrudnianie bardzo życia przeciwnikowi, ale znaczy bardzo. To mnie na przykład denerwuje, jak przeciwnik ma to wyłączone. Co mam na myśli? Player indicator. Jak wejdziecie sobie Customize H U D i tutaj możecie sobie zmieniać różne shotmetery, nie shotmetery i tak dalej, i tak dalej. Ale co ja wam chciałem pokazać, to jest to. Visibility, jak dacie sobie na off, to jak trafiacie czasem na przeciwników, którzy, u których nie widzicie, na kogo on jest zmieniony, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to jest to, że on ma visibility, tutaj player indicator off. Nie macie tego kółeczka, które pokazuje, na którego on zawodnika jest zmieniony, ale ja na przykład grając widzę, na którego ja jestem zmieniony. To nie jest tak, że mi też to znika. I to jest mm, mega utrudniające życie, bo nie wiecie, którym obrońcą on steruje. Jeżeli tutaj po raz kolejny, jeżeli tu popełniłem błąd, bo ja szukałem generalnie tej funkcji i ja z racji, że ja widzę, którym jestem, to ja nie wiem, czy mój przeciwnik ostatecznie widzi, czy nie widzi. Ale nie widziałem innej opcji, która powoduje, że wyłącza się ten znacznik pode mną, a z-, grałem już co najmniej kilka, mecz, kilka meczy, gdzie trafiałem na ludzi, którzy mieli to wyłączone. Jest mega wnerwiające, nie wiadomo, którym on gra zawodnikiem w obronie. I wiecie, jak się ktoś czai na przechwyt, jak ktoś gra na przykład na przechwyty, to jest to, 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 to mega wam to pomoże, bo wasz przeciwnik będzie, nie będzie wiedział w większości akcji, gdzie wy w ogóle jesteście. Więc to taki mały insiderski tip na sam koniec. No i tyle. To jest takie moje pięć porad dla was, dla użytkowników MyTeama, o których być może nie wiedzieliście. Oczywiście, jeśli chodzi o tutaj coachingi, nie coachingi, pytacie mnie o to, jakie playbooki, jakie akcje. Zrobimy o tym trochę osobny materiał, ponieważ ja sobie jeszcze tych akcji nie przerobiłem. Najprostsza akcja to jest ustawić sobie pięć zero, tak, i cisnąć, tak jak każdy robi, ale są też inne ciekawe rzeczy, które można, e, robić i ja się tym zajmę, ale jeszcze nie mam tego rozkminionego, więc jakbyście chcieli coś takiego zobaczyć, to dajcie znać. No i tyle. Zachęcam do obserwowania standardowo na Instagramie, bo tam się pojawiają, teraz na Instagramie będą głównie z koszykówki materiały, na TikToku jest miszmasz, tam się pojawia wszystko o wszystkim, a na YouTubie w shortach będzie głównie FIFA, tak to sobie zdecydowałem podzielić. No i, e, zachęcam do obserwowania tych właśnie sociali. Tyle. Piszcie, jak wam się podobają takie materiały i zachęcam do dalszego obserwowania. Trzymajcie się, na razie.